Dzień dobry, dziś kolejny vlog. Bliźniaki właśnie zasnęły. Ja mam chwilę dla siebie teraz, więc na pewno już zauważyliście, że mam ogarnięte włosy i twarz. Nałożyłam sobie taki toner na włosy, żeby odświeżyć kolor. Mówiłam Wam o tym chyba w poprzednim vlogu albo w jeszcze jednym wcześniejszym vlogu, że będę sobie robić właśnie taki toner, żeby odświeżyć troszkę kolor i taki jest właśnie tego efekt. Zobaczcie, one są bardziej takie beżowe i takie bardziej jednolite. Taki naturalny blond mi się tutaj teraz zrobił. Pomalowałam się. Ktoś mi pisał ostatnio, nie wiem gdzie, na Instagramie albo na YouTubie w komentarzach, żebym pokazała, jak wygląda mój daily make-up, czy w sensie czego używam. Ja się na co dzień nie maluję, ale żeby poprawić sobie humor i żeby, tak wiecie, lepiej się poczuć sama ze sobą, to coraz częściej zaczynam się malować, bo zauważyłam, że sprawia mi to przyjemność i od razu mam po prostu inny humor, wiecie, jak się pomaluję. Pokażę Wam, jakich kosmetyków używam. To są moje kosmetyki, których ja używam. Nie mam czasu, żeby zrobić sobie paznokcie. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ale chyba zaraz pójdę sobie właśnie zrobić, póki śpią maluszki. Mam tutaj tak, podkład z Dior Forever Natural Nude. I ja go mam w kolorku, już Wam mówię, nie wiem, nie piszę, piszę 1N. I teraz jak byłam w Polsce na święta, właśnie pani w Douglasie poleciła mi ten podkład Sensai. To jest jakaś koreańska marka i ona powiedziała, że on jest właśnie bardzo podobny do tego z Diora i ona sobie właśnie używa na zmianę raz ten z Diora, raz ten z Sensai i też tak teraz robię i słuchajcie, naprawdę nie widzę kompletnie żadnej różnicy między tym a tym. Obydwa są bardzo fajne, także też używam sobie ich na zmianę. Tutaj mam korektor z Diora też z tej samej serii, co ten, jak to się nazywa? Co podkład. Puder mam z Laura Mercier, nie wiem, jak się to wypowiada, ale wiecie, o co chodzi. Bronzer z Too Faced, róż mam z Huda Beauty, Glowish i rozświetlacz mam z Benefit, taki też różowawy, bardzo fajny. A dzisiaj na ustach mam, jak to się nazywa, błyszczyk z Elf, taki fajny kolorek. Nie wiem, jak się ten kolor nazywa. Zobaczę, czy tutaj pisze w ogóle, jaki to jest kolor. Honey Talks, Honey Talks, także taki, o, taki dzisiaj zestaw. Dziś użyłam sobie tego podkładu z Sensai jak coś, a nie tego z Diora, ale tak jak mówię, różnicy praktycznie nie widać w ogóle. Wczoraj byłam też na małych takich mikrozakupach ubraniowych. Kupiłam sobie taką fajną bluzę w Zarze, żeby się troszkę, wiecie, odmłodzić. Taka cool mom. Jeszcze Wam pokażę, jak ona wygląda z tyłu. I kupiłam sobie super fajne spodnie właśnie, też takie mom jeans to są. Tak z daleka jakby, o. No wiem, że mam syf, muszę posprzątać, ale mi się nie chce, więc odpuszczam. I bo no nie muszę tego robić po prostu, jak mi się nie chce. Posprzątam za 5 czy 10 minut, to też się nic nie stanie, bo kiedyś robiłam tak, że o, bo wszystko muszę sprzątać, bo mam taki syf, nie mogę tego wytrzymać, nie mogę na to patrzeć, a teraz jakoś mnie to nie obchodzi i nie rusza mnie to, że mam tutaj syf. Może nie syf, po prostu wystarczy to tutaj poukładać, tak? Ale no nie mam ochoty tego teraz robić, więc zrobię to za 10 minut i nic się nie stanie. O, tak to sobie tłumaczę i jest lepiej, jestem bardziej wyluzowana tutaj w główce. Zobaczcie to, jakie to jest mega fajne. To jest taka koszulo, to jest taki koszulo sweterek. O, zobaczcie, jaki mega cudowny. Na pewno będziecie pytać o numer referencyjny, czy jak to się tam nazywa, także możecie sobie tutaj zrobić screenka albo zdjęcie. O, taki. No mega fajny, do takich szarych spodni albo do takiej szarej spódniczki, słuchajcie, ekstra. Kupiłam jeszcze fajny, naprawdę mega fajny komplecik w Bershce, ale już nie będę go teraz ubierać, tylko nagram chyba Reelsa, bo już dawno nic takiego modowego nie nagrywałam, a bardzo mi tego brakuje w sumie, bo lubię takie, wiecie, reelsy ze stylizacjami i tak dalej. Także no będę musiała nagrać. Nagram i zrobię taki try on haul po prostu, wiecie. I będzie na Instagramie. A kto tutaj się obudził? Co robicie? Co? Właśnie, wiecie co, chciałam wam powiedzieć, że zauważyłam, że bliźniaki coraz bardziej się zaczynają dogadywać. W sensie zaczynają być takimi swoimi ziomkami, że tak oj, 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 że tak powiem. Czekaj, mama zapomniała to zlikwidować. Mam taki nawilżacz powietrza. Zauważyłam, że Colinowi dużo bardziej, że Colinowi dużo lepiej się oddycha, jak to jest na noc włączone. I do tego mam tutaj jeszcze taki olejek, wiecie, z eukaliptusa, czyli na przeziębienia, wiecie, jak jest przeziębiony, to no dużo lepiej mu się oddycha. I wracając do bliźniaków, coraz lepiej się zaczynają dogadywać, coraz częściej są takie sytuacje, że wiecie, stoją nagle i się głaskają, albo że dawają sobie buziaczki, czy tam, wiecie, leżą na sobie i tak uj, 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 no. Tutaj lubicie, nie? Ten pokój od Colina najbardziej.
Tutaj wam ten pokój wam się najbardziej podoba. A co ty masz tutaj? Daj mi to. Nie no, co ty, nie wolno, to jest za małe dziecko. No i tak sobie dreptają. Pokażę wam za chwilkę kilka takich właśnie sytuacji, które udało mi się nagrać, czy tam wiecie, Sławkowi udało się nagrać. I zobaczycie, jak to wygląda.
Niech pani idzie. No już. Znikamy, zanim się połapią. Znajdziemy inne miejsce. Idą do misji, zatrzymajcie ich. Narazimy wszystkich tutaj, może tę misję ominą.
Co masz? Pudło? No trzeba pozbierać zabaweczki wszystkie, tak? No na przykład te, między innymi właśnie też te, tak. No, coraz częściej sobie tak dreptają po całym domu. Daj. I co? No bo wiecie, już też są coraz mądrzejsi, nie biorą też tak wszystkiego do buzi, jak brali na początku. Więc już się tak nie boję i jestem w stanie ich, że tak powiem, ogarnąć, jak są poza tym kojcem. No i tak jak mówiłam już w którymś vlogu, jak skończą 2 latka, czyli za niedługo już będziemy likwidować tutaj ten kojec i zrobimy im tutaj taki kącik zabaw, nie wiem, jakaś mata, basenik z kulkami. Wow! Wow! Basenik z kulkami, no i wiadomo, jakieś zabawki i tak dalej. Tylko no, czekam, aż skończą 2 lata i aż skończy im się ta faza rozwalania wszystkiego i biegania po prostu jak szaleni po tym domu. Chcesz nagrać brata? Zobacz, siada Miluś, to ubierzemy mu. Chodź, kochanie. Daj, mama ubierze. Chcesz ubrać? Co? Cześć, śliczności moje. Dobra, jednak nie ubieramy butów. O!
Mama!
No? Idziemy tam? No to chodź. Chodźcie, idziemy do pokoju. Idziemy się bawić, dobra? Mhm.
Idziesz, Dziubek? Chodź, kochanie, chodź. Idziemy się bawić? Okej, super. Co? Chodź. Ściągnąć bucika? Daj, mama ściągnie, daj. O tak, super. No, spali prawie 3 godziny, słuchajcie. To jest po prostu niemożliwe. No, i co wy kombinujecie, co? No tak, tak, masz rację, to trzeba tutaj wsadzić. Super. Brawo, pozbierał Lianek wszystkie zabawki. No. Oj, tego lepiej nie, Dziubek. Wiesz dlaczego? Bo to jest bardzo ciężkie. To jest bardzo ciężkie, spadnie ci na nóżki. O tak. O tak. Chcesz wyciągnąć? Ale po co? Ja wiem po co. Po to, żeby to wszystko wysypać, prawda? Ja wiem po co. O. Czyli norma. Ulubiona zabawa. Rozwalanie wszystkiego. No a jak teraz będziesz tutaj chodzić, co? Jak wszystko jest rozsypane. Przyjdzie Colin ze szkoły, o nie. No nie. Colin za każdym razem, jak go odbieram ze szkoły, wchodzi do swojego pokoju i nie zdąży tutaj ogarnąć, zanim przyjdzie. To mnie zawsze... No wow! To mnie zawsze woła i mama, chodź na chwilę, ale będziesz miała sprzątania, nie? A mówię, no niestety. O, i to też, no nie. Liuś, tam nie wolno, wiesz? Lianek, nie wchodź tam, dziubek. Macie tyle fajnych zabaw tutaj, tak możecie się, wiecie, możecie się tu tak fajnie bawić, a zawsze wybieracie takie głupie właśnie zabawy, czyli wspinanie się na przykład na szafkę. Co tam masz, monetę? Wow! Ale autko ładne, co? No tak. Mhm. Wow! No, zbieramy autka wszystkie, zbieramy autka do pudełka, no. Lian, nie kombinuj, nie kombinuj, dziubek. No tak, nie kombinujemy. No, co, co? Dzikus. Dzikunku mój. Mój mały dzikusku.
Ale czemu ty się od razu denerwujesz? Ty w ogóle nie masz cierpliwości, co? Tak jak Colin. Colin też musi mieć wszystko już, natychmiast, od razu. On w ogóle nie ma cierpliwości. Milanek też nie. No, co kombinujesz tym jęzorem, co? Ło! No wow! Lepiej, żebyśmy pozbierali, no bo zobacz, nie umiesz tu przejść nawet, kochanie. Chodź, mama ci pomoże, dzióbku. Powolutku, powolutku. Powolutku, aniołku mój śliczny. A no tak, masz rację, no. Heju, heju, aniołku mój. Moje słodkie bobaski. Moje słodkie bobaski. A może tu będziesz spać sobie, co? W tym łóżku dzisiaj? Może sobie tu będziesz spać, co? Chciałbyś tu spać dzisiaj? Co, Kikuś? Co? Co? Bobo! Bobo! Siadasz też? O. Kombinujemy, tak. Kota nie ma, myszy buszują, tak się mówi? <laughs> Kota, czyli Kolina. To jest króliczek, czy tam zajączek. No, zaraz będzie wam właśnie, powolutku. Powolutku, dziubek, powolutku. Dobra, ja tutaj muszę poogarniać trochę, ale nie jest to łatwe zadanie, jak oni sobie tak, wiecie, chodzą wszędzie. Co robisz? Co tam robisz, husiu, husiu? Zobaczcie Milana. Husiu, husiu robisz? O, ziomek. Ziomenek sobie robi husiu, husiu. Wow, ale masz chill. Ale masz chill, co? A Lian na tablecie. O, proszę bardzo. Lianek na tablecie. Tak, ale to nie jest, kochanie, dla ciebie. Tablet absolutnie, z daleka. Z daleka od takich rzeczy, dziecko, absolutnie. Daj, mamusi, daj. Daj, kochanie, daj. To jest B. To jest B. To trzeba tam B wyrzucić. A ty tam lepiej nie wchodź, bo tam jest dziura, zrobisz bam. Ała, zrobisz bam bam. No. Powolutku. Powolutku, dobra? Lianek, Liuś.
No cześć, co tam? No co? No co? Też schodzisz? Chodź, zejdź, dziubek. No i co? Chodź, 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 chodź. Chodź. Mój aniołku malutki, chodź. Mama nie chce am, am. Zaraz pójdziemy papa po Kolinka, dobra? Dobra, próba ogarniania numer 526. Może tym razem się uda. W sumie dużo mi nie zostało, tylko tutaj w kuchni, pokoje, wszystko mam ogarnięte. Także tylko kuchnia. I gotowe. Hurra! Kolejna szafka rozbrojona. Tak, tutaj były, zobaczcie, zabezpieczenia, które oni po prostu rozerwali, wytargali po prostu. Colin miał identyczne, też takie i on tak jakby próbował je rozbroić, ale mu się nie udało. Ale jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna, udało się rozbroić zabezpieczenie. Więc jeżeli macie jakieś zabezpieczenia takie naprawdę warte polecenia, dajcie mi proszę znać w komentarzu, bo chcecie serek, to wam dam. Macie ochotę? Nie ma żadnego problemu. Ale co tutaj się wydarzyło w tej szafie? Co tutaj się wydarzyło? Hmm? No nie. Dam ci, dam. Daj, mama da. Poczekaj, poczekaj. Proszę. Słuchajcie, oni zjedli przed chwilą dwie po brzegi wypełnione po prostu michy zupy takiej sycącej, kalafiorowej z ziemniakiem, z kalafiorem, z marchewką. I oni dalej po prostu <laughs> szukają jedzenia, rozumiecie? To są takie żarłoki, oni strasznie dużo jedzą, naprawdę. Mogę nawet powiedzieć, że jedzą więcej niż Colin. Poważnie. No, zamykamy. Mama później tu posprząta, bo tutaj jest masakra. Prawda? No, amu, amu. No siema. Proszę siadać, proszę was, dzieci. O, o proszę. Pan Lilman i pan Mimrol. <laughs> Chillujecie na kanapie? O. Proszę bardzo. Jeszcze wam tylko butelki brakuje z mlekiem. I macie chill. O. Dobra, czas się posilić. Kanapeczki z moją ulubioną szyneczką z warzywkami. W tle afrobity, żeby się troszkę pobudzić. I kawunia.
Mniam. Słuchajcie, jak ja już mam tyle prania od samych bliźniaków, no i tutaj mam jedynie spodnie, podkoszulkę i bokserki Colina. Ale jak ja już mam tyle na ten moment prania od samych bliźniaków, zobaczcie, to ja nie chcę wiedzieć, co będzie za 2-3 lata, jak oni będą w wieku Colina. Albo jak będą jeszcze starsi, to nie wiem, ja będę chyba musiała robić po 2-3 prania dziennie. Masakra.